Podpisz sobie umowę powierzenia, czyli krótka instrukcja, jak za swoje pieniądze rozwiązywać problemy innych ludzi. Zapraszam. Ostatnio przychodzi do naszej kancelarii klientka i mówi tak: słuchajcie, napiszcie mi umowę powierzenia, bo ja rozmawiałam przed chwilą z naszym kontrahentem, bardzo mi zależy na tej współpracy, potrzebuję umowy powierzenia i jak ją podpiszę, to oni ze mną tym, tym samym zawierają umowę i w ogóle kraina miodem i mlekiem płynąca, świetna współpraca. I wiesz, co właśnie ta klientka zrobiła? Zgodziła się na bardzo niekorzystne dla siebie warunki, ale tym samym uszczęśliwiła drugą stronę, nawet swoimi pieniędzmi, no bo przecież to ona potrzebuje zapłacić za tę usługę. Czyli wydała pieniądze, żeby zabezpieczyć interesy, ale nie swoje, tylko drugiego podmiotu. Wręcz przeciwnie, o swoich zupełnie zapomniała. I to się dzieje non-stop. Bardzo często w takich sytuacjach pod presją, zamiast chronić siebie i zastanowić się w ogóle, czy ta umowa powierzenia jest rzeczywiście dla mnie dobrym rozwiązaniem, chronimy inne podmioty i realizujemy proces biznesowy nie tak, jak jest zgodnie z prawem, nie tak, jak jest zgodnie ze stanem faktycznym, ale tak, jak będzie wygodnie dla drugiej strony, która może potencjalnie z nami nawiąże współpracę. I pamiętaj o jednym, jeżeli ktoś mówi, napisz umowę powierzenia, stwórz sobie spółkę, załóż fundację, to pamiętaj, że bardzo często po drugiej stronie też jest prawnik. I oczywiście w świecie marzeń sytuacja wygląda tak, że nasze biznesowe relacje przypominają skrzydełka motyla rysowane w ten sposób. Czyli widzisz, jest tutaj symetria, wszyscy mamy takie same interesy i w ogóle. Problem polega na tym, że tak nie wygląda normalne życie. Normalne życie w biznesie wygląda tak. Tutaj mamy interes jednej strony, a tu drugiej. I trzeba zadbać o ten swój interes i ten swój biznes, bo umowy nie wyglądają tak, nie zawsze są symetryczne. Dlatego też nawet jeżeli po drugiej stronie jest prawnik, to potrzebujesz skorzystać z własnego wsparcia prawnego, które będzie realizowało Twój interes i sprawdzić, czy to, co proponuje Ci druga strona, jest na pewno korzystne także dla Ciebie. Nie podpisuj niczego w ciemno, nie sugeruj się drugą stroną, nie wierz w presję. W biznesie i w życiu pośpiech nie jest najlepszym doradcą. No i pamiętaj, że jeżeli ktoś wykiwa Cię raz, to jest informacja o tej osobie. Ale jeżeli będzie to próbował robić drugi raz, trzeci, czwarty i piąty, to już jest informacja przede wszystkim o Tobie.